Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z TikToków. Jak się cieszę, że was widzę. No, e, zacznijmy wspaniały odcinek po raz kolejny. Zapraszam. Dobrze, no przebrnijmy przez to jakoś, nieważne w sumie od czego zacznę i tak będzie źle. Hmm, najlepszy dark romance, jaki czytałem. Zobaczmy na moją biblioteczkę. Więc w kwestii dark romansu mamy tutaj całkiem spory wybór, naturalnie, natomiast osobiście uważam, że moim faworytem będzie rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Dlatego, że jest tutaj romans, bo główny bohater się zakochuje, ale jest też dark, bo żyjemy w dystopii, która jest kontrolowana ze wszystkich stron przez Wielkiego Brata. Żyjemy w państwie totalitarnym i jest ten właśnie element dark, tego mroku, który splata się w naszym romansie i który sprawia, że ten romans jest właśnie nieszczęśliwy, że nie ma szansy po prostu się wydarzyć i jest taki mroczny klimat w tej książce. No bo o, o, o co chodziło, prawda? Na, na tym to polegało. A tak serio, jeżeli mam tutaj jakiegoś fana dark romansów, to niech mi napisze, co to jest dark romance, bo mam wrażenie, że nigdy czegoś takiego nie czytałem, ale ja w ogóle nie czytam romansów, bo niepopularna opinia, ale romans jest najlepszy jako wątek poboczny, a nie jako sam w sobie pomysł na książkę. Ja wiem, że zaraz się zlecą obrońcy romansów, ale mam to gdzieś. Ja po prostu uważam, że sam w sobie romans jest zwyczajnie nudny, tak? I można go wpleść, owszem, w jakąś fabułę, ale jeżeli my sami nie zrobimy jakiegoś dobrego settingu, jeżeli nie będzie interesującego świata, interesujących postaci, to no ten sam, sam romans uważam, to jest mało. No i też inna sprawa, że romanse jako gatunek literacki nie kojarzą się najlepiej pod względem tego, kto te romanse czyta, ale już nie będę nic mówił, bo zaraz mi napiszecie, jak się kojarzy czytanie science fiction, więc przejdźmy po prostu do następnego TikToka, co?
Dla mnie totalnie do pominięcia, a ten jest chyba najgorszym dzisiaj. No słabo, słabo. Totalna zapchaj dziura po imprezie, albo nawet nie po imprezie, tylko w trakcie imprezy już takim o dużym stężeniu alkoholu we krwi.
Okej, to yy, rzadkie znalezisko, zabawny TikTok. Ale myślę, że no tutaj dużo roboty robi dźwięk od Książula, bo myślę, że dużą część tych książek można by określić mianem po prostu skapceniałych. Te wszystkie określenia y, pokroju mało mięsa, mało sosa, y, jałóweczka, trochę sucho, chociaż mam nadzieję, że nikt nigdy nie będzie przenosił tekstów Książula do żadnej książki young adult, bo jeżeli tak się stanie, to ja nigdy w życiu nie chciałbym zobaczyć sceny, gdzie jedna postać, w sensie, wiecie, kojarzycie ten odcinek Książula, gdzie oni jedli tę najostrzejszą pizzę na świecie, czy w Polsce? No to dźwięki z tego mogłyby być bardzo dużą inspiracją dla twórców, nie wiem, czy można ich nazwać twórcami, ale dla ludzi, którzy piszą romanse young adult. Mam nadzieję, że pisarki i pisarze, jeżeli jacyś istnieją, young adult, młodzieżowego, takiego właśnie romantycznego, nigdy nie odkryją Książula i tego, jaki potencjał drzemie w tych tekstach. Ja mam nadzieję, że się skończy na tym, że te książki są po prostu skapceniałe i totalnie nie warte swojej ceny. To myślę jest całkiem spoko podsumowanie. Gdzie są te osoby, jakby czemu moja sekcja komentarzy jest pozbawiona takich elementów? O co tu chodzi? Czy książkary, które lubią te książki, to one jeszcze nie odkryły YouTube'a? Bo jeżeli tak, to musicie wejść na TikToka i napisać: ej, słuchaj, bo jest taki youtuber Nikodem Podstawski i on hejtuje rodzinę Monet. I one tu wtedy przyjdą i mi nabiją wyświetlenia, zasięg, komentarze, tak? Będę popularny. Gdzie, gdzie są te dziewczyny? Halo? Potrzebuję tych zasięgów, potrzebuję, żeby mnie ktoś zwyzywał, tak jak zostałem zwyzywany przez jedną osobę pod filmem o rodzinie Monet, nawet przypiąłem ten komentarz, bo jest super. Pamiętajcie, że nieważne jak mówią, ważne, żeby mówili, tak? To jest motto wszystkich polskich influencerów. Psy szczekają, karawana jedzie dalej, więc niech tu przyjdą te książkary, proszę, niech mnie hejtują, niech mnie wyzywają od najgorszych, bo to są zasięgi. Bardzo tego pragnę, bo jestem sprzedajną... Nie mogę powiedzieć tego słowa, ale jestem sprzedajny jak każdy youtuber, tak? Nie ma takiej, nie ma takiego youtubera, który by po pewnej kwocie się nie sprzedał, tak? Znaczy, ja nie, ja się nigdy nie sprzedam, moi widzowie, nie, nie. Ja to robię tylko dla was, tylko dla, wiadomo, yy, dla mojego własnego samozadowolenia i dla zadowolenia mojej publiki.
To, że jest przycisk wspieraj na YouTubie, nie, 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 to, to on się tam przypadkiem znalazł, nie. To, że mamy włączone zarabianie na filmie, nie, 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 jak możecie w ogóle mnie posądzać o takie rzeczy, wy, wy obrzydliwi kapitaliści, wy, jak możecie w ogóle coś mi sugerować, że ja, ja bym w życiu nie chciał pieniędzy za moją pracę. No w każdym razie, gdzie są te dziewczyny? Musiałaś użyć telefonu, żeby nagrać tego TikToka, więc te stare dziady jednak miały rację. Nie, no poważnie to... No ja siedzę teraz w telefonie de facto, bo jakby no, oglądam TikToki, nagrywam to i do tego popijam przezroczystą ciecz, którą nie określiłem żadnym słowem, więc obawiam się, że może coś w tym być. Delicja. A tak serio to nie jestem pewien, czy czasem to siedzenie w telefonach nie może być lepsze od, od niektórych książek. Książka to jest po prostu medium, tak? I książka sama w sobie nie ma wartości, już o tym mówiłem. To, że siedzicie w telefonie, niekoniecznie w stu procentach znaczy, że spędzacie czas gorzej niż robilibyście to z książką. Bo na telefonie możecie robić dużo rzeczy. Możecie na przykład na nim oglądać Netflixa, na którym są niektóre genialne seriale, o wiele lepsze niż, nie wiem, jakieś romanse z wujkiem, czy co wy tam czytacie. Nie, teraz jest modny romans z drzwiami, tak? Coś takiego widziałem, że, <laughs> że jest romans z drzwiami teraz modny, trzeba te książkary nie wymyślą. No w każdym razie telefon nie jest taki zły, nic nie jest takie złe, jak to ludzie malują. Po prostu trzeba znaleźć zdrowy balans, wiedzieć, jak to wszystko wygląda i wiedzieć, że telefon jest po prostu tylko narzędziem, tak samo jak książka jest tylko stosem kartek zebranych razem. I czynności, które się wykonujemy na telefonie, mogą być o wiele lepsze niż czynności, które yy, wykonują fikcyjni bohaterowie. Tym bardziej, jeżeli tym fikcyjnym bohaterem jest Zayden Williams. Yy, Nie pamiętam, z której książki był, ale nazwisko zapamiętałem, a wiem, że był taki, wiecie, bardziej... No, no lubią go książkary, tak? No to jest... Z jednej strony jest to smutne, to prawda, że taki rekin nie może... No, ale moment, chwilę. Skąd wiemy, że... Skończyła mi się woda, ale może dam radę bez niej. Skąd wiemy, że rekin nie może czytać książek, skoro nikt nigdy nawet nie próbował? Nie uważacie, że to jest trochę samolubne? Że my z góry zakładamy, że rekiny nie mogą czytać książek, a czy ktoś kiedyś dał książkę rekinowi?
Czy ktoś kiedyś to testował? Czy jakiś biolog morski próbował? Bo jeżeli nie, to nie mam o czym rozmawiać. Być może rekiny byłyby świetnymi literaturoznawcami. Na pewno miałyby lepszy gust literacki od niektórych książkar. Ale nie wiemy tego, bo nikt tam na dół do nich nie zejdzie. Znaczy na dół w sensie pod poziom morza i nie sprawdzi tego. A po co mamy tych biologów morskich? Co oni innego robią? Co, co, co robi biolog morski? Powiedzcie mi. Oprócz yy, walki z wampirami. No ale nawet gdyby te rekiny mogły czytać książki, to szczerze nie wiem, czy niemożność przeczytania książki przez rekina nie jest dla niego trochę błogosławieństwem? Bo wiecie, tak samo jak niewiedza jest błogosławieństwem, tak samo niemożność w ogóle dowiedzenia się o tym, że istnieją takie książki jak Credence albo For Sure Not You, czy inne rzeczy, to ten rekin, wiecie, jaki jest szczęśliwy? Jakby spójrzcie na mnie, czy ja jestem szczęśliwy? Ja wiem, jakie mamy okropne książki na BookToku i w ogóle w Empikach, tak? I, i czy ja jestem szczęśliwą osobą? No nie. A czy rekin jest szczęśliwy? No, no patrzcie, ten się nawet uśmiecha na zdjęciu, jest taki joyful jest. No a ja, ja jestem joyful, jestem przeciwieństwem słowa joyful. Całe życie gonię za tym szczęściem. Co mi zostało? Nagrywanie filmów dla paru tysięcy osób, żeby zgarnąć pożal się Boże łapki wyświetlenia. Żeby chociaż na chwilę zapomnieć o tym, jak bardzo moje życie jest. Pamiętajcie, żeby zostawić suba na kanale, jeżeli jesteście tutaj nowi. Zachęcam przede wszystkim do zostania na dłużej, bycia tutaj razem z nami, tworzenia wspólnie społeczności. Dziękuję serdecznie za uwagę. Stałych widzów zachęcam do wspierania kanału, żebyście mogli zyskać fajne bonusa, a jednocześnie wyróżnić się spośród innych widzów. Widzimy się w kolejnym materiale, który będzie jak nagram i wrzucę, czyli mam nadzieję niedługo. Trzymajcie się ciepło, na razie. Chciałbym być rekinem.